Pierwszego września, jak codziennie, jeździłem do pracy w stronę Kartuz i no, stało się jak się stało. Był wypadek o godzinie mniej więcej dziewiątej, wpół do dziewiątej, nie pamiętam też dokładnie. Uderzyłem motorem w przyczepkę.
W jaki sposób to dokładnie wyglądało?
W jaki sposób? Jechałem w kierunku, tak jak wspomniałem, w kierunku Kartuz, to było gdzieś, gdzieś w okolicach Parchowa, Parchowski Młyn, w tych okolicach i tam jadąc na swoim pasie uderzyłem w pana, który skręcał w lewo na drogę podporządkowaną. No z tego, co mi wiadomo, co, co, z tego, co tam e, słyszałem, pan mnie nie widział, czy też nie, nie wiem, nie zdążył zareagować. E, ja też nie pamiętam tej sytuacji, także nie wiem do końca, jak to się wydarzyło.
Czyli jechał z naprzeciwka i przeciął panu drogę.
No tak jakby to wyglądało, tak jakby wyglądało to w ten sposób dokładnie.
Pamięta pan moment dojeżdżania do tego miejsca?
<laughs> Nie, właśnie nie pamiętam właśnie tego momentu, pamiętam tylko, że rano e, zmieniając w sumie e, e, samochód na motor e, tutaj spod domu w Bytowie wyjeżdżałem i, i, i to było wszystko. I tak naprawdę nie pamiętam tego momentu. Różnie ludzie mówią i tak dalej, ale ja osobiście nie pamiętam nic, niestety.
Czyli nie miał pan świadomości żadnej?
Nie miałem żadnej świadomości. Z tego, co też mówili ludzie, byłem przytomny po, po tym wszystkim. Bardzo źle wyglądały moje nogi, ale nie pamiętam zajścia całego, czyli, czyli nie pamiętam nic. Byłem przytomny, rozmawiałem, leciałem ze śmigłowcem, też rozmawiałem, dzwoniłem do narzeczonej kilkukrotnie, podobno. No i też byłem przytomny jeszcze w szpitalu, z tego co, co z opowiadań słyszałem, ale mówię, całej sytuacji nie pamiętam i pewnie adrenalina, no nie wiem na, na co to zrzucić.
A narzeczona pamięta te rozmowy z panem?
Yy, tak, pamięta, coś, coś wspominała odnośnie motoru, yy, też yy, chciałem, żeby go zabrała, pewnie nie wiem, martwiłem się, co się z nim dzieje, chociaż nie wiedziałem o sprawie i nie wiedziałem, co się ze mną dzieje pewnie do końca. Yy, no, myślała pewnie, że coś, że, że nie stało się może nic wielkiego, a jednak te, te dwa miesiące w śpiączce, no to jednak to już było coś, coś, coś dużego.
Właśnie, jakie były obrażenia?
Jakie były obrażenia? Ogólnie W sumie co, no, no, głowa nie ucierpiała, tułów nie ucierpiał, najgorzej ucierpiały nogi. Najgorzej ucierpiały nogi, w sumie nie ucierpiała tylko lewa ręka. Nie była złamana, prawa była złamana na wysokości tutaj bicepsu, no i lewa noga w czterech miejscach, prawa chyba była też w jednym miejscu złamana, ale nie mogli jej uratować, z tego co słyszałem. Nie mogli uratować jej ze względu na aortę, której nie mogli połączyć i po dwóch tygodniach sądowni po prostu zarządzili, że, że no, jest zagrożenie życia i muszą ją obciąć. Czy też, jak to inaczej nazwać.
Ale pan był tego świadomy, pan nie był tego świadomy.
Nie, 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 ja nie byłem tego świadomy, no bo cały czas byłem w śpiączce.
Słyszałem, że nawet śmierć kliniczna nastąpiła.
Była. Było coś z opowiadań, też słyszałem, że coś takiego było, przestało pracować serce, przestało pracować nerki. Dlaczego? Nie wiem, bo tych obrażeń jakoś tam wewnętrznych nie było. Nie było ich w ogóle. Wszystko, no mówię, oprócz, oprócz kończyn tak naprawdę nie, no nie było żadnych innych obrażeń.
Pamięta pan ten dzień, gdy pan oczy otworzył?
Pierwszy raz nie, bo e, próbowali mnie wybudzić, e, z tego co <laughs> też słyszałem, próbowali mnie wybudzić, e, jakieś tam prześwity mam, bardzo delikatne, ale e, nie wiem, czy zobaczyłem tą swoją nogę obciętą, pewnie czy zaznałem takiego szoku e, i, i musieli mnie znowu uśpić na, na kolejny pewnie jakiś tam czas, nie wiem też jaki okres.
A ostatecznie kiedy pan odzyskał świadomość?
Ostatecznie, prawie że dwa miesiące po, po wypadku, <laughs> nie wiedziałem, gdzie się znajduję, nie wiedziałem, co się stało, to przede wszystkim.
Czy pan już z tym się pogodził, że ta noga już do, przechodzi do przeszłości, posiadanie dwóch nóg?
No właśnie, no, czy się pogodziłem? Można to tak nazwać, że się pogodziłem. No, cały czas wierzę w to, że, że wstanę na te dwie nogi z powrotem. Fakt faktem będzie jedna sztuczna. Nie jest to łatwe, bo jednak jeżeli ma się dwie zdrowe nogi, można wszystko. A, a przy sztucznej no nie będzie już tak samo, no ale wierzę, że będzie, będzie okej, powiedzmy.
Czym pan się zajmował przed wypadkiem?
Pracowałem jako instruktor jazdy konnej w hotelu Keystone i, i tam się zajmowałem przez ostatnie dwa lata. Prowadziłem lekcje, jeździłem konno i, i tak naprawdę to cały czas mnie kręciło jakoś i, i, i w tym cały czas byłem. No, <laughs> planuję jeszcze wrócić może do jazdy konnej, ale to pewnie chwilę potrwa. Mam dzieciaczki, mam córkę i syna. Moi rodzice też są, <laughs> też bardzo się martwią tą sytuacją. Co mogę powiedzieć? No, dzieci tak samo, no,
W jakim wieku dzieci?
dzieci, dzieci jedenaście i pięć.
No wiadomo, jest to, jest to, jest to ciężkie dla nich, kwestia tego przyzwyczajenia się, że jednak tata tutaj nie ma nogi i, no ale myślę, że wszystko jest do przejścia. Jestem tego zdania, jestem dobrze nastawiony, <laughs> nie, nie chcę się, myślę, że jestem takim człowiekiem, który się tak łatwo nie poddaje i nie załamuje. Życie dało mi jakąś tam drugą szansę i mam nadzieję, że, <laughs> że jakoś to wykorzystam i będzie dobrze.
Jeszcze o motocykle zapytam.
Mhm.
Dawno pan temu zaczął jeździć?
Tak naprawdę w dwa tysiące dwudziestym zrobiłem dopiero prawo jazdy. Gdzieś tam było z tyłu głowy, że chciałem zawsze jeździć, coś tam posiadałem, jakiś motor. No ale teraz tak postanowiłem zrobić to prawo jazdy i, i dosiąść <laughs> jakiś fajny motor. No jednak e, okazało się, że, że nie jest tak fajnie. No, czy bardzo, bardzo, bardzo dużo sprawiało mi to pasji. W sumie czułem się szczęśliwie. No jednak wypadki chodzą po ludziach, może tak powiem, i stało się, co się, co się stało.
Zawsze jakiś wypadek z udziałem motocyklisty, ludzie mówią, prędkość pewnie, pewnie pędził dwieście na godzinę albo sto pięćdziesiąt. Jak to było? Pamięta chociaż pan tyle, czy tam z opowiadań ludzi?
Nie, nie, właśnie nie pamiętam nic dokładnie. No. Nie jeździłem tak szybko ze względu na to, że to był pierwszy motocykl taki szybki e, też e, i, i e, gdzie można poszaleć, to na torach, tak? To mo- można poszaleć i, i są takie e, aspekty, gdzie można pojeździć. A no na drogę wiadomo, trzeba, trzeba zachować specjalną ostrożność. Mówią, że w lusterkach, no, no, sam kiedyś jeżdżąc samochodem, no, nie widziałem motocykli, jeżeli one się tak zbliżają tak szybko. Wiadomo, że na motocykl zawsze zwalają, bo jest szybszy od samochodu. Ale no, to ciężko powiedzieć.
No dobrze, co teraz? Teraz potrzebna jest noga.
Teraz potrzebna jest noga. Próbujemy coś zbierać. No i próbujemy kupić jakąś najlepszą, ze względu najlepszą. Chodzi o to, żebym w miarę dobrze mógł się poruszać w przybliżeniu do, do zdrowej nogi, żeby, żebym może i mógł biegać, może i mógł jeździć konno i uprawiać jakiś sport.
Ile taka noga kosztuje?
Ta akurat kosztuje sto sześćdziesiąt pięć tysięcy. To jest, no najdroższe jest kolano, nie ma co mówić tutaj. Ja mam powyżej kolana amputację i to kolano jest tak na, naprawdę najdroższe. Są tańsze oczywiście, nie spełniają takich, są bardziej może sztywne, nie wiem jak to nazwać, bardziej mechaniczne, ale, ale no chcie, chcielibyśmy Jak się uda kupić tą dobrą, żeby po prostu uprawiać trochę tego sportu więcej niż
Może środowisko motocyklistów też, jak do nich dojdzie informacja, solidarne zazwyczaj, może też pomoże.
może też. No liczę na każdą pomoc, nie, nie ukrywam, nie ukrywam, że, że liczę na każdą pomoc.
Jak widzimy na szafce również życzenia świąteczne od pana zakładu pracy, hotel Keystone.
Tak, bardzo, bardzo pamiętają, no naprawdę e, super, dziękuję im za wszystko, e, co tam dla mnie zrobili, e, także jestem naprawdę wdzięczny.
Pamiętają o panu.
Super pracę na razie miałem, bo jednak no, przez dłuższy okres czasu raczej nie będę tego wykonywał. Zobaczymy, jak będzie, jak się potoczy cała sytuacja.
Ale z czasem chce pan wrócić do hotelu Keystone jako instruktor jeździectwa już ze sztuczną nogą?
Na razie chciałbym wrócić chociaż <laughs> do chodzenia, potem myślę do jazdy konnej, a w dalszej mierze no okaże się, co będzie, jak, jak mi się to uda.
Ale taką ma pan nadzieję.
No jasne, oczywiście. Po prostu liczę na, na, na dobroć ludzi, na, na to, że, że pomogą. Ja też próbuję pomagać, wiadomo, <laughs> wszyscy nie dadzą rady, ale kto może, niech pomoże. A ja dziękuję z całego serca za to.